Szczęść Boże, witam serdecznie i gorąco zapraszam na codzienne nabożeństwa majowe, majówki, które w tym roku będą miały pewną formę pielgrzymki po polskich sanktuariach maryjnych. Każdego dnia będziemy odkrywali kolejne miejsce, gdzie czci się Matkę Najświętszą. Będą to wizerunki Matki Bożej ukoronowane. Moi drodzy, przez to bardziej poznamy piękno naszej ojczyzny, piękno naszej historii, która oparta jest na chrześcijaństwie, na wierze w Pana Boga, ale także na miłości do Matki Najświętszej Maryi. Oczywiście w te nasze nabożeństwa będzie wkomponowane litanie ku czci Matki Najświętszej. Zapraszam codziennie przez cały maj. Te majówki będą tutaj dostępne od godziny 6 rano na kanale ksiądz Sebastian Picur Team Totus Tuus. Oczywiście jest to pewna propozycja. Na ile to możliwe, zachęcam Was, abyście chodzili też na majówki do Waszych parafialnych kościołów, do różnych świątyń, kaplic, kapliczek. Spotykajcie się przy tych kapliczkach i tradycyjnie módlcie się tą piękną litanią, która jest niesamowicie głęboka co do treści, co do swojego przekazu i ukazywania piękna Matki Najświętszej. Zapraszam tutaj, jeżeli ktoś nie będzie mógł skorzystać z innych form i innych okazji do przeżywania nabożeństw majowych. Na czas pięknego, pobożnego przeżycia miesiąca maja razem z Matką Najświętszą udzielam Wam Bożego błogosławieństwa. Pan z Wami i z duchem Twoim. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia na majówkach.